Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku, jak ja to mówię, zbieracza, rozbieracza Jacka Recyklera. Dzisiaj witam Was nieco innym ujęciem niż zwykle, ale oczywiście byłem na złomowisku. Będzie jakaś mała rozbióreczka, a w zasadzie wyskubię, odpalę sobie wczorajsze styki, zważę, pokażę Wam, ile tego wyszło. A dlaczego tak zaczynam? Walczę dzisiaj od rana, w zasadzie gdzieś od godziny piątej trzydzieści pod folijką, w zasadzie pod folią, <clears throat> sorki. Dokładnie jest tutaj trzydzieści sześć metrów kwadratowych. Przyszedł czas, że trzeba było przekopać, przygotować pod jutrzejszy siew. Najpierw wiedzie sałata, rzodkiewka, jakieś nowalijki, później oczywiście będą pomidory. Folia oczywiście w takim stanie, jak jest teraz, jest ostatni rok, w sumie trzeci sezon. Potargały ją trochę wiatry, ale nie o to chodzi. Musiałem tutaj wwieźć czterdzieści taczek, jakby to powiedzieć, własnej produkcji obornika. Przekopać, wiadomo, gorąco pod folią. To taka praca od rana, kilka godzin, później złomowisko, zakupy w mieście, cięcie drzewa. Takie prace, jak to się mówi, w mieście, a na wsi. Mieszkam niby w mieście, ale tak jakby na wsi. Przejdźmy do skarbów ze złomowiska. Tu nie zwracajcie uwagi na bałagan. Mam córeczkę cztery lata. To jest jej królestwo. Oczywiście przyjeżdżają do niej kuzyneczki. Siostra ma córkę czteroletnią. Druga siostra ma córkę czteroletnią. Tak się rozplemiły jednego roku. Dziewuchy same. Jak wpadną tutaj, to jak szarańcza. Ale dobra, przejdźmy do fantów ze złomowiska. Tędy będę miał ciężko przejść. Ogarnę sobie. Tu pod namiotem też jest chyba ze czterdzieści stopni. W sumie to nic ciekawego nie wleciało. Wiadomo, u mnie sobota to zawsze jest biedna. Tu jest kupeczka rzeczy ze złomowiska dzisiejszego, jakby to powiedzieć, urobku. Sorry za palucha. Co mamy? Sprawy ogrodnicze, jak ja tu mówię bardziej. Z banuszek, czasy P R L, na kwiatuszki. Bardzo fajny. Wiadereczko takie małe z ocynku, też na kwiatuszki. Bardzo fajne. Dzisiaj taki bardziej dzień może troszkę sikierkowy, bo mamy Jedną sikierkę z bardzo fajną puncą. Nie wiem jeszcze dokładnie, co tam jest, ale mamy jedną sztukę, drugą sztukę, trzy siekieraki już, cztery, pięć. Zaliczyłem dzisiaj pięć sikierek. Jestem zadowolony z tego. Standardowo musiał wlecieć jakiś młotek, cęgi szewskie. Tradycyjnie ostatnio często dość świdry do drewna, mniejszy do wiertareczki ręcznej, kolejny do wiertareczki ręcznej, także trzy świderki wleciały. Tu mam bardzo fajne cążki. Ostre są, sprawdzałem, tną grube druty. Zostaną u mnie. Takie nietypowe, ale fajne. Tylnią lampkę rowerową. Emalia. Z tego się cieszę. W zasadzie ja się z wszystkiego cieszę. Jak małe dziecko czasami. Polska lampa. Made in Poland. Jupiter jeden. Oczywiście bez, bez klosza szklanego, to już jest standardowo. Tu jest do niej reszta. Jest i druga lampa Jupiter. Troszkę bardziej przykorodowana, ale to nie szkodzi. One się dobrze sprzedają. Znaczy się nie tyle, że drogo, a tyle, że szybko. I zawsze jest na nie klient. Powiem wam, że taką lampę, taką jak ta, ta będzie w lepszym stanie, to ją mogę sprzedać za dwadzieścia złotych, tą sprzedam ją za dziesięć złotych. Wziąłem sobie paczuszkę szpilek, tak zwane przyda się, bo to się przydają takie rzeczy. Oczywiście jeszcze wpadł rondelek, cedzak. No takie fanty z dzisiaj. Nic specjalnego, ale zawsze coś, jak ja to mówię. Przy sobocie u mnie na złomowisku to jest bardzo dobry dzień. Ludzi więcej jak w Biedronce na promocji. Przyjeżdżają, wybierają, kupują. Więcej kupujących niż sprzedających w soboty u nas jest. No ale to nic, no każdy ma prawo. Każdy może sobie poszperać, nikt nikomu nie zabrania. Ja sobie zrobię, jak mówiłem, oto jest prezencik od synka. Od syna, bo on osiemnaście lat w tym roku ma. Śmieję się, że stary youtuber.
Że przyda mu się. Zrobię sobie te styczki z wczorajszego stycznika. Tu mamy cztery do wydłubania. Wam tego nie będę pokazywał, bo nie każdego to interesuje. Niektórych interesuje, niektórych nie. Jest ich tylko troszkę, także je sobie odpalę, ale zważę je razem z wami. Zobaczycie. Zabiorę się do działania. Dobra, wszystkie styki odpalone. Zajęło mi to może trzy minuty, może nie. Zważymy sobie razem, ileż tego mamy z jednego stycznika. Waga zero. Wszystkie są tutaj. Jeden uciekł. Tradycyjnie. Czyli liczmy, że cztery i pół grama z jednego stycznika. Myślę, że to jest dobry wynik, jak na taki malutki, takie małe styki. Także jeśli się podobało, łapeczka w górę. Tradycyjnie subskrypcja mile widziana i do następnego.